Stwierdzam, że Sejm podjął uchwałę w sprawie przywrócenia ładu prawnego oraz bezstronności i rzetelności mediów.
Dobry wieczór, Edyta Lewandowska, witam Państwa i zapraszam na
Rękę. Tu jest morenka, burdel.
Republiki. Zobacz. Polowanie na Republiki.
Burdel.
Trwa.
Pozdrawiam.
Sąd występuje, odpuje.
Konwój aresztowy zamówiony.
Groźby Waldemara Żurka pod adresem prezydenta Nawrockiego są zgodne z konstytucją.
Zima zaskoczyła tych uśmiechniętej Polski, zaskoczyła ich, no i uśmiechniętej Polski.
Donald Tusk chce, by jeszcze przed świętami
Zima zaskoczyła.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi.
Do natarcia na
Burdel.
Republiki.
Tusk oddelegował także towarzyszy z komunistyczną przeszłością, a ma mu w tym pomóc już oficjalnie kolega z PZPR
Karol Nawrocki
Kibel Trzaskowskiego w Warszawie.
Trwa zamach koalicji rządzącej na
Telewizji Republika w każdym miejscu na świecie.
I obserwujemy.
Ciała w trumnach.
Reakcja stężonym roztworem sasu.
Donalda Trumpa
Wiadomości.
Stan wojenny na obszarze całego kraju.
Zaczęło się od nielegalnego przejęcia Republiki. Po przejęciu władzy przez koalicję 13 grudnia premier Donald Tusk konsekwentnie
spuścił na dziennikarzy
Republiki. W tym samym czasie wprowadzenia systemowej cenzury w całej Unii Europejskiej domaga się
Kibel Trzaskowskiego w Warszawie.
Republika coraz częściej najchętniej oglądana
Zemsta i nienawiść.
Regularnie
na morenkę,
To nasz ostatni komunikat. Dziś oddziały
A few moments later.
I am inevitable.